Jesteśmy w górach i jest zima. A jak się urodziłaś, to też była zima i też tak piskało jak teraz na całym świecie. Eee, no myśmy siedzieli z tobą w domu. Dlatego teraz, kochana Lulusiu, osiemnaście lat w pięć minut. Chyba że Karolinka się rozpisze i będzie z tego więcej. Zobaczymy. Zaczynamy montaż.
To jest nasz mały bubuś Luiza.
Kto przyszedł?
A jak się nazywa dzidziuś?
Na plecki, pedzierek.
Cześć Luiza. Witamy Cię z zimnych, śnieżnych Gardawic i chcemy Ci złożyć dzisiaj serdeczne życzenia z okazji Twoich osiemnastych urodzin. osiemnaście lat temu Twoi rodzice poprosili mnie, żebym została Twoją matką chrzestną. I popatrz, jak ten czas szybko biegnie. Miałam wtedy dwadzieścia lat, a Ty sama dzisiaj jesteś już dorosła, więc czego możemy Ci życzyć? Przede wszystkim dużo radości, żebyś realizowała swoje wszystkie marzenia, plany, żebyś otaczała się zawsze dobrymi ludźmi. No i żebyś o nas nie zapomniała, bo tutaj w Gardawicach jest taka rodzinka, która mocno trzyma za Ciebie kciuki i jest z Ciebie bardzo, bardzo dumna. Więc mamy nadzieję, że do nas wrócisz, zawitasz tutaj w Gardawicach, a my o Tobie zawsze pamiętamy i życzymy Ci wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy! <laughs>
Luiza, gdzie ty raczkujesz?
Bierzemy bubusia i wysypujemy z ubrania. Up.
To z tyłu ma guzik jeszcze. Z tyłu. O takie tego.
Kochana Luizko, w dniu Twoich osiemnastych urodzin chciałabym Ci życzyć dużo uśmiechu, dużo radości, żeby Ci się wszystkie marzenia spełniały, żebyś miała jak najmniej trosk. Wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlep- co najlepsze i dużo uścisków.
A to
Gdzie ja miałam te urodziny? Na której górze?
Tak.
Gdzieś tam miałam urodziny osiemnaste i były super. I mam nadzieję, że twoje w Ameryce będą tak samo super, a jak wrócisz, to możemy je poświętować również gdzieś tam na którejś z tych gór.
Jestem w Bieszczadach w Ustrzykach Gór.
Cześć, Telimena.
Idź sobie! Na jedna literka, prawda? Już, tatuś. Kupiłam sobie! Popatrz! Dziadek, proszę!
No to ty tak samo, tylko musisz powoli, na dwóch.
Luiza! Życzę ci wszystkiego najlepszego. Życzę ci wspaniałych sióstr. Nie, nie, czekaj, to już masz. To życzę ci świetnych przyjaciół. To też już masz. W takim razie życzę ci wspaniałej szkoły. Ach, to może wielu sukcesów. Kurczę. Wiesz co, życzę ci, żeby twoje dorosłe życie było tak super i tak bajkowe i tak niesamowite, jak to niedorosłe.
Cześć Luiza, jesteśmy bardzo podekscytowani, że wystąpimy w filmie, który będzie miał emisję w Ameryce. Wielu polskich aktorów tak by chciało. A przechodząc już do życzeń, życzę Ci, aby ta dorosłość była słodka i żeby to był taki duży, słodki, niekończący się tort.
Wszystkiego najlepszego.
Wersej. Wiedziałem.
Wszystkiego najlepszego, Luiza.
Zdrowia, szczęścia, ananasa, niech ci z nieba leci kasa.
Videos and extras.
Cześć. Gram sobie zdjęcia. Są fajne.
I need somebody, not just anybody. You know I need someone.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin.
Luiza, czas płynie nieubłaganie. sto lat.
Luiza, wszystkiego najlepszego. Jesteś najlepsza, zawsze taka bądź.
Wszystkiego najlepszego. No wiecie, co tam się zostało?
Do przodu patrz.
Spokojnie, no. No, oto, oto, nie wołaj go. Tata, tata.
Kochana Lulusiu, z okazji Twoich osiemnastych urodzin życzymy Ci radości, zdrowia, miłości, zdrowia, lubienia podejmowania decyzji, zdrowia, trudnych i wymagających przyjaźni, zdrowia, twardego i stabilnego charakteru, zdrowia, e, nieprzemijającej urody, zdrowia, e, niepohamowanej kreatywności, zdrowia, pięknego, długiego życia, zdrowia i życia po swojemu w pełnej wolności, zdrowia. Wszystkiego najlepszego!
Cześć, tatusiu.
Teraz nie zleć, bo ja jestem na dole.
Okej, postaram się. Spokojnie, jestem przypięta, najwyżej mnie złapię.
Mm.
Pach, obrazu nie ma. Ostatnio widziałem, to był obraz. Dziwny obraz.
Cześć Luisko, witamy cię serdecznie. Śpiewają, że osiemnaście mieć lat to nie grzech. No to to teraz jest twoja chwila. Babcia powie, jak, jacy jesteśmy z siebie dumni.
To babcia powie,
No ty, chyba.
Dobra, to babcia mówi, że jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Babeczko, życzymy ci spełnienia wszystkich twoich marzeń, żeby ci się życie ułożyło jak na różach. No i korzystaj z dorosłości.
O kurczę.
I nie zapominaj o dziadkach.
Babcia!
Na tym ja może żeśmy kupiłeś jakąś kiełbaskę.
Której zdechły dwa
Serek kupiliśmy. Dzień dobry, idziemy do pieska.
No. Ty! Idziesz do pieska.
Jesteśmy.
Przyjdzie ksiądz, to muszę to pokazać, bo mi te dziełszki mi to tak dali, wiesz? Wiesz, te dziołchy mi to tak dali. E.
Dokąd my idziemy?
Na górę.
A potem schodzimy.
Potem schodzimy.
Witamy na szczycie.
Luiza, życzymy Ci dużo miłości w dorosłym życiu, pieniędzy, nie? E, szczęścia, spełnienia marzeń. No i chcielibyśmy Cię niebawem zobaczyć, jak już jesteś dorosła.
Dużo zdrowia, dużo pieniędzy i żebyś w życiu mogła sobie robić to, na co masz ochotę, a nie to, co musisz.
Teraz musimy przejść tu, a chatka puchatka jest tu. Ala, uśmiech.
Kochanie, chatka puchatka jest tu.
To nas filmuje, nagrywa.
Kombinuję.
No, środę.
No, wydaje się dużo bardziej strome.
No, to trzeba jeszcze dalej po skałach na górę.
Ja pamiętam, że myśmy tu z babcią kiedyś chodziły.
Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse.
Dzień dobry, Luizko. Chciałam Ci złożyć z okazji Twoich osiemnastych urodzin moc najserdeczniejszych życzeń. Tym bardziej, że jesteś tak daleko, to chciałam, żeby one tam do Ciebie dopłynęły. Szczęścia, pomyślności, realizacji Twoich planów i spełnienia najskrytszych marzeń. Obyś została taka, jaką ja Cię mam w mojej pamięci, uśmiechnięta, rezolutna, yy, z dużą wyobraźnią, no po prostu świetną dziewczyną. Do zobaczenia.
Jadź! Yeah!
Co?
No, dzięki, tata! Ja wiedziałam, że coś tu się stanie, ja wiedziałam.
No co się miało stać?
I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind.
jedenastego lutego dwa tysiące siedemnastego.
Tak, dzień dobry, nie rób alarmu, bo jeszcze wszyscy śpią.
Kto wszyscy?
Mama, Karolinka, Magda. Ja prawie śpię.
Zobaczymy teraz profesjonalne mierzenie głowy Luizy.
Cześć.
Po co ci ten pingwin tutaj na ścianie?
Co proszę?
Po co tego pingwina tu rysujesz?
To jest pingwin?
Tak wygląda.
Kucyk.
Ze Szkoły Podstawowej czterdzieści pięć, Luiza Gross ze Szkoły Podstawowej czterdzieści siedem w Bytomiu, Bartosz Wąsiński ze Szkoły pięćdziesiątej pierwszej z oddziałami integracyjnymi w Bytomiu, Filip Szczepanowski ze Szkoły Podstawowej pięćdziesiąt cztery imienia Władysława Kuchara w Bytomiu oraz Lucyna Proba ze Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego w Bytomiu. Gratulujemy wszystkim laureatom z Bytomia, którzy dzisiaj tak licznie nas odwiedzili.
Luizo, witaj w świecie ludzi dorosłych. Z okazji osiemnastych urodzin życzę Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, spełnienia marzeń i samych szczęśliwych zdarzeń. Luizo, rób to, co kochasz. Żyj tak, aby niczego nie żałować. Wszystkiego najlepszego.
Siedzę sobie w Punto właśnie, na ulicy Przyjemnej w Starozowicach, Bytom.
I ruszam.
I pierwszy raz w życiu sobie siedzę za kółkiem i nawet umiem ruszyć. Prawie.
Cześć Luiza, to witamy Cię w dniu Twoich osiemnastych urodzin. Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń w tej Ameryce.
No też Luiza, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, fajnych podróży, udanych studiów i w ogóle wszystkiego najlepszego i żeby Ci się w tej Ameryce tam bardzo podobało.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
I czekamy na imprezę w Polsce.
Moje drogie dziecko, dzisiaj jeszcze nie wiem, czy jesteś chłopcem, czy dziewczynką, więc będę do ciebie mówić moje drogie dziecko. Dzisiaj masz już czternaście lat i pewnie chodzisz do tej szkoły, która jest za mną.
Nasz spektakl to była taka historia w historii. Narratorkami były dwie przyjaciółki, które czytały książkę o czarodziejce imieniem Bri. Bri szczerze nienawidziła świąt i chciała je usunąć.
Wszystkiego najlepszego! Mam nadzieję, że w ogóle wszystko ci się udaje, że jeszcze za nami trochę tęsknisz, że jeszcze będziesz chciała do nas wrócić. I naprawdę życzę ci wszystkiego najlepszego. To są twoje osiemnaste urodziny. Mam nadzieję, że wszystko ci się tam podoba i wszystko ci się układa.
Mam ci pomóc? Czy się złapiesz? Ty uważaj, uważaj, ten kamień się rusza. Nie opieraj się na nim.
Dobra, czekam, aż ci ludzie przejdą.
Po co?
Bo nie chcę ich rozjechać.
To kur...
Albo przynajmniej nagram, jak się Luiza wywala.
No właśnie, ja myślałem, że ty się wywalisz, ale coś nie poszło.
Państwo, trzeci tydzień kwarantanny czy czwarty?
Nie wiem.
Ty, czwarty.
Mm.
Hej, nazywam się Luiza i chodzę do drugiej A. Większość z Was pewnie mnie kojarzy. Startuję na przewodniczącą samorządu uczniowskiego i chciałabym Wam pokrótce powiedzieć dlaczego.
Wszystkiego najlepszego! Tak, więc nie możesz być tutaj z nami niestety, nie możemy być z tobą, ale możemy ci złożyć życzenia, więc y, tutaj zebraliśmy się taką ekipą i chcemy ci bardzo, bardzo dużo życzeń złożyć, y, spełnienia marzeń, wszystkiego, wszystkiego, naprawdę wszystkiego co najlepsze, dużo przytulasów, dużo wspaniałych przyjaciół, tak, takich jak my na przykład, tak. <laughs> I y, dużo naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Y, żebyś nam się za bardzo nie zamerykanizowała, bo ja wiem, że Ameryka jest super, ale, ale kochamy cię taką, jaka jesteś i, i naprawdę jesteś, jesteś cudowna i kochamy cię wszyscy bardzo i jeszcze raz wszystkiego najlepszego od nas wszystkich.
I szlaki już szykuję ode mnie do ciebie i niecierpliwe myśli zbieram do podróży, żeby w podróży wolnością je odurzyć.
Cześć, Telimena, melduję się w Warszawie, gdzie właśnie czekam na tramwaj. Wyszłam ze szkoły z dwudziestoma dwoma klasami. Matko Boska, było super, polecam serdecznie. Tu mam moje magentowe bajery. Dzień dobry, mili Państwo. Dzisiaj mamy trzeci październik, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i słońce pięknie świeci i jest gorąco i jest ślicznie. Z tej okazji zbieram orzechy, bo jest ich dużo.
Spóźnia się jak tramwaj i niespokojną zimę
Dzień dobry.
To ja w takim razie życzę z okazji urodzin e, wielu inspirujących nowych znajomości oraz żeby słońce i dobra pogoda były zawsze tam na świecie, gdzie akurat jesteś ty.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Mamy dwudziestego listopada, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Moi widzowie, przeszkadzasz mi. Czy to muszę powtarzać? Okej.
Droga Luizo, z okazji Twoich osiemnastych urodzin życzymy Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz aby obok y, zalet dorosłości, takich jak decydowanie o własnym, własnej drodze do szczęścia, y, pozostały z Tobą dziecięca radość i ciekawość świata.
Droga Luizo, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastych urodzin.
A ja dołączam się do życzeń i życzę Ci wszystkiego dobrego na tej nowej dorosłej drodze. Samych dobrych wyborów, miłych ludzi i spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego. Od nas i od naszych małych podopiecznych.
Baby dwie, baby dwie rosną już pod pierzyną, łapiąc smak. Pulchne baby dwie, makutra, makutra, będzie nam aż do jutra tarła mak. Tarła mak, a pod choinką łeb schyla w dół, otarty z kurzu, osioł i wół. Kot ślepia mruży i pyszni się stół, biały stół.
Jesteśmy w sztabie i przyklejamy plakat. I ogarniamy
Dzisiaj do kina,
Twoim
od lat osiemnastu. Mówić chłopiec, moja dziewczyna, od lat osiemnastu. Czy mi wolno zakochać się w tobie, w tym uśmiechu i w tym oczu blasku? Czy coś głosem nowym nie powie, pozwolone od lat.
Cześć, chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Mam nadzieję, że naprawdę dobrze spędzasz czas tam. No i co, tęsknimy strasznie. Znajdź tam jak najwięcej znajomości dobrych, pamiętaj o tym. W końcu to jest najważniejsze, żebyś tam poznała super fajnych ludzi, którzy Cię wciągną wszystkie naj-, najlepsze zawody. I co, dużo zdrowia, pomyślności i jak najlepszych wspomnień i wracaj do nas szybko.
Dzień dobry, mamy dwudziestego pierwszego lipca, rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Mam dwudziestego drugiego lipca. Przynajmniej tak bilety kupiłem, <laughs> więc albo wracamy jeszcze się przespać dobę, albo to jest prawdziwy dzień.
Mamy dwudziestego drugiego lipca. Tak.
Patrz, Lula, ostatni obiad w Europie.
Ostatni obiad w Europie w życiu.
Ostatni w Europie w sierpniu.
Dobry. Smakuje bardzo jak majonez. Mogę? Ja też chcę. To jest na bank majonez.
Dzień dobry, mamy godzinę trzecią dwanaście.
Którą mamy kupić?
Jesteśmy tu od dwunastu minut dokładnie i nadal nie ma na naszej tablicy miejsca, gdzie mamy iść.
A ty co?
A tu mam bilet do Frankfurtu. Bilet do Filadelfii schowany.
Schowany. Słuchaj, ale ja nie umieram, no nie.
Nie mogliśmy nagrać wszystkich, którzy chcieli ci złożyć życzenia, ten film by nie miał końca. Eee, ale znaleźliśmy kilka osób, które na pewno były ważne, na pewno miały istotny wpływ na twoje życie i na pewno wszystkie te osoby bardzo ciebie pamiętają i tu w Europie czekają, aż przyjedziesz i zrobisz tą swoją osiemnastkę. Nagranie kilka minut, ale to było fantastyczne osiemnaście lat dla ciebie, a przede wszystkim dla nas, dla tych, którzy znają cię od zawsze. Fantastyczny okres w życiu, kolorowy, słoneczny, radosny. Niech on trwa jeszcze długo, długo.
Here comes Johnny singing oldies goldies. Be-bop-a-lula, baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. The dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about the sweet loving woman. And do the song about the night. Then you do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life.